Wyobraź sobie burzę, która nagle uderza w sam środek brytyjskiej monarchii. To, co miało być spokojnym czasem żałoby i kontynuacji tradycji, zamieniło się w dramat, który wstrząsnął rodziną królewską i całym królestwem.
Edward added, we must tread carefully. If we accuse
Wszystko zaczęło się, gdy król Karol odkrył coś, co wydawało się niewiarygodne, przedmioty należące do zmarłej królowej Elżbiety, które miały być strzeżone i przechowywane jako dziedzictwo, nagle zniknęły.
one of our own and it leaks, it will ignite another fire. Asking me to interrogate the royal treasurer? Publicly? Charles nodded. It was clear that he had made a decision. We allow the treasurer.
Według raportu królewskiego skarbnika brakowało nie tylko klejnotów,
No, but I should be interested to hear how he how he got on.
Your or motives?
które królowa nosiła podczas najważniejszych wydarzeń swojego życia, ale także jej osobistych zapisków i listów, które miały pozostać ukryte przez dziesięciolecia.
Are you suggesting he stole them? Edward storm. The room fell into a tense silence. Finally, Charles.
Wiadomość ta trafiła bezpośrednio do księcia Williama i księżniczki Anny, a w pałacu Buckingham wybuchła panika. To nie był zwykły brak przedmiotów, to była zdrada pamięci królowej i poważne zagrożenie dla reputacji monarchii. Król Karol zareagował stanowczo. Zrozumiał, że sprawa nie dotyczy wyłącznie zaginionych pamiątek, ale przede wszystkim spuścizny jego matki i jego własnej przyszłości jako monarchy. Zwołał natychmiastową naradę z najbliższymi członkami rodziny. Obecni byli książę William, księżniczka Anna, książę Edward oraz królowa Camila. To właśnie wtedy padły słowa, które miały odmienić dalszy bieg wydarzeń. Podczas burzliwej dyskusji zaczęto zastanawiać się, czy ktoś z wewnątrz pałacu nie maczał w tym palców. Czy można było zaufać osobom, które przez lata były odpowiedzialne za bezpieczeństwo królewskich skarbów? Karol nie miał wątpliwości, trzeba było rozpocząć śledztwo wewnętrzne i równolegle powołać prywatne dochodzenie, prowadzone poza oficjalnymi strukturami.
Edward added, we must tread carefully. If we accuse
Na czele tajnej misji stanął Sir Clement Mallister, człowiek z ogromnym doświadczeniem w służbach bezpieczeństwa.
one of our own and it leaks, it will ignite another fire.
Miał raportować wyłącznie królowi, a jego zadaniem było dotarcie do prawdy, niezależnie od tego, kogo by ona obciążała.
Asking me to interrogate the royal treasurer? Publicly? Charles nodded. It was clear that he had made a decision.
Decyzja ta oznaczała, że monarchia wchodziła w jeden z
We allow the treasurer.
No, but I should be interested to hear how he how he got on.
najtrudniejszych okresów swojej współczesnej historii.
Your or motives?
Już następnego dnia wieść o zaginionych klejnotach rozeszła się po całym świecie.
Are you suggesting he stole them? Edward a storm. The room fell into a tense silence.
Brytyjskie media i opinia publiczna żądały wyjaśnień, a internet eksplodował teoriami spiskowymi.
Finally, Charles.
Czy był to sabotaż, polityczna intryga, a może zdrada ze strony osób najbliższych? Zaufanie do rodziny królewskiej zostało wystawione na próbę. Król Karol, widząc rosnący chaos, podjął najtrudniejszą decyzję swojego życia. Wiedział, że jeśli prawda wyjdzie na jaw, może to na zawsze zmienić los monarchii, jego małżeństwa i całego królestwa. Wyobraź sobie atmosferę napięcia, gdy w murach Pałacu Królewskiego trwa dochodzenie, a każdy dzień bez odpowiedzi tylko wzmaga gniew opinii publicznej. Ludzie nie pragną już oficjalnych oświadczeń ani godności, chcą nazwisk, winnych i prawdy. Mijały kolejne dni z wyznaczonego przez króla Karola dziesięciodniowego terminu, a czas uciekał nieubłaganie. Minęły trzy dni i wciąż nie było żadnych przełomowych informacji. Donald sprawdził każdy rejestr wejść i wszystkie zapisy skarbca.
Edward added, We must tread carefully.
Wszystko wyglądało nienagannie, idealnie wręcz, a jednak klejnotów nie było.
If we accuse
Sir Clement Mallister, który dźwigał teraz ciężar korony, przesłuchał wszystkich ludzi mających jakikolwiek kontakt z królewskim skarbcem.
one of our own and it leaks, it will ignite another fire.
Oficerów, strażników, urzędników i asystentów.
Asking me to interrogate the royal treasurer? Publicly? Charles nodded. It was clear that he had made a decision.
Nikt nie zdradził się z winą, nie znaleziono żadnych odcisków palców,
We allow the treasurer.
No, but I shall be interested to hear how he how he got on.
alarmów naruszeniowych ani usterek w systemach bezpieczeństwa.
Your or motives? Are you suggesting he stole them?
Pałac wydawał się twierdzą nie do zdobycia, a mimo to klejnoty zniknęły.
Edward a storm. The room fell into a tense silence.
Kto mógł je zabrać?
Finally, Charles
Siódmego dnia śledztwa Clement pozostał w swoim biurze do późna. Słońce gasło powoli za szklaną ścianą, a on wciąż przewracał kartki raportów, które prowadziły donikąd. W końcu wezwał zespół do archiwum w podziemiach Buckingham Palace. W betonowej sali, otoczeni stalowymi szafami i ekranami monitoringu, analizowali wszystkie raporty jeszcze raz. Godziny mijały bez rezultatów, aż młoda rekrutka Donna zwróciła uwagę na jeden szczegół w cyfrowym logu. Na dokumencie z dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawiło się nazwisko strażnika, który rozpoczął służbę o trzeciej czterdzieści dziewięć nad ranem, choć jego zmiana miała zacząć się dopiero o szóstej. Brakowało raportu końcowego, adnotacji, czegokolwiek. Nazywał się Robert Holten. Został już wcześniej przesłuchany, niczego nie znaleziono, przeszedł wszystkie kontrole. Clement jednak od razu poczuł, że coś zostało przeoczone.
Edward added, we must tread carefully.
Następnego ranka Holten został potajemnie wezwany na rozmowę.
If we accuse
W pustym pomieszczeniu, przy jednym stole, naprzeciw niego zasiedli Clement i Donna. Spokojnie, lecz stanowczo zapytali o ten feralny poranek.
one of our own and it leaks, it will ignite another fire.
Holten miotał się w odpowiedziach.
Asking me to interrogate the royal treasurer?
Powtarzał, że przyszedł wcześniej, że po prostu robił obchód i zapomniał o raporcie.
Publicly? Charles nodded. It was clear that he had made a decision. We allow the treasurer.
Jego słowa były pełne sprzeczności.
No, but I shall be interested to hear how he how he got on.
Dopiero groźba zawieszenia i wpisania na listę zagrożeń bezpieczeństwa narodowego sprawiła, że pękł.
Your or motives? Are you suggesting he stole them? Edward a storm. The room fell into a tense silence.
Z drżącym głosem przyznał, że działał na czyjeś polecenie.
Finally, Charles
Nie znał nazwiska, tylko głos przez telefon. Rozmówca znał szczegóły jego życia prywatnego, wiedział o chorobie żony i zaoferował pieniądze wystarczające na jej leczenie. Twierdził, że to rozkaz samej góry, autoryzowany przez koronę. W pokoju zapadła cisza. Donna odważyła się zadać pytanie, którego wszyscy się bali. Czy podano mu jakiekolwiek imię lub tytuł? Holten odparł, że nie, tylko numer. W pomieszczeniu panowała napięta cisza, gdzie połączenie zostało nawiązane. Po drugiej stronie odezwał się młody, spokojny głos kobiecy, kontrolujący każdą intonację, jakby przygotowany na każdą ewentualność. Sir Clement Mallister przedstawił się jako główny oficer ochrony i zapytał, z kim rozmawia. Nastała chwila milczenia, po czym rozległ się cichy trzask, połączenie zostało nagle przerwane. Donna natychmiast zaczęła śledzić źródło sygnału. Minęły zaledwie minuty, gdzie G P S wskazał jednoznacznie, że połączenie pochodziło z wnętrza pałacu Buckingham. Krew odpłynęła Clementowi z twarzy, a serce przyspieszyło.
Nie była to akcja z zewnątrz, lecz coś znacznie poważniejszego, wewnętrzna operacja. Donna skinęła głową, potwierdzając swoje odkrycie. Wtedy Klement pojął, że sprawa sięga wyżej, niż kiedykolwiek przypuszczał. Ktoś dysponujący pełną wiedzą o procedurach i dostępem do wnętrza pałacu manipulował strażnikiem, wykorzystując jego osobistą sytuację w imię władzy i korony. Klement wiedział, że nie może czekać, musiał natychmiast poinformować króla. Kilka godzin później, około szesnastej trzydzieści, Klement stanął w prywatnym gabinecie Karola. Atmosfera była ciężka, niemal dusząca. Król siedział za biurkiem, okulary spoczywały na otwartej skórzanej teczce, a jego wzrok przeszywał powietrze. Zapytany o postępy śledztwa, Klement spokojnie rozpoczął relacjonowanie ustaleń. Wyjaśnił, że połączenie, które skłoniło Roberta Haltona do naruszenia sejfu, pochodziło z wnętrza pałacu. Król zamarł, jego szczęka napięła się. Klement potwierdził wszystkie szczegóły, wskazując na brak pomyłki w lokalizacji i śladach cyfrowych. Nie było podszycia ani fałszywego numeru. Sygnał został wygenerowany wewnątrz murów pałacu, co sugerowało celowe działanie, prawdopodobnie mające ukryć coś lub sfinansować nieznany projekt. Karol odwrócił się w stronę okna, obserwując trawniki pałacu, w ciszy licząc sekundy. Klement zasugerował dyskretne działanie, przeszukanie apartamentu przez zaufane osoby z obsługi pałacu, bez mundurów i świadków. Każdy krok miał być niewidoczny, a tylko wybrane osoby miały znać cel. Król skinął głową, po czym rozkazał nagrodzenie służby w przypadku odnalezienia czegokolwiek, aby zmotywować ich do staranności i dyskrecji. Wieczorem zwołano prywatne spotkanie w podjemnej sali wschodniego skrzydła pałacu. Wszystkie pokojówki, lokaje i zaufani słudzy starszych członków rodziny królewskiej zostali poinstruowani przez króla. Karol przemawiał spokojnie, lecz z wyraźnym ciężarem osobistego żalu. Wspomniał swoją matkę i jej splamione dziedzictwo, podkreślając, że jej zadaniem jest przywrócenie porządku i odnalezienie prawdy. Każdy, kto natrafi na najmniejszy ślad, miał zgłaszać się bezpośrednio do Clemente. Rozpoczęto ciche, niemal niewidzialne poszukiwania. Pokojówki poruszały się po korytarzach jak cienie, ostrożnie, by nie wzbudzić podejrzeń, zaglądając do każdego zakamarka. Każdy pokój, każda szuflada mogły kryć wskazówkę. Napięcie rosło z każdą minutą, a atmosfera pałacu stawała się coraz bardziej niepokojąca. Przez dwa dni poszukiwania nie przynosiły żadnych rezultatów. Każdy członek rodziny królewskiej był traktowany z należytą uwagą, od Williama po Anę, Edwarda, aż po samego króla Karola. W pałacu panowała napięta cisza, przerywana jedynie odgłosami kroków personelu i cichymi rozmowami strażników. Każdy ruch, każda decyzja była obserwowana, a atmosfera stawała się coraz bardziej ciężka. Wszystkie tropy prowadziły donikąd, a napięcie rosło z każdą minutą. Jednak w niedzielny wieczór, czternastego maja, równowaga została nagle przerwana.
Edward added, we must tread Carefully.
Eleanor Hartley, młoda pokojówka przypisana do prywatnego skrzydła Camili, pojawiła się przed Clementem ledwo łapiąc oddech, blada i wyraźnie zestresowana.
If we accuse
Jej ręce drżały, a głos był napięty.
one of our own and it leaks, it will ignite another fire. Asking me to interrogate the royal treasurer?
Myślę, że znalazłam coś ważnego, powiedziała, a jej słowa brzmiały jak sygnał alarmowy dla całego pałacu.
Publicly? Charles nodded. It was clear that he had made a decision. We allow the treasurer.
W pokoju młodej Elizy.
No, but I should be interested to hear how he how he got on.
Powtórzył Clement, sprawdzając, czy dobrze zrozumiał.
Your or motives? Are you suggesting he stole them? Edward a storm.
Tak, proszę pana, pokoju wnuczki Camili.
The room fell into a tense silence. Finally, Charles
Jej oczy nieustannie spoglądały na podłogę, jakby bała się nawet najmniejszego ruchu. Szkatułka w kształcie królika, schowana pod szafą. To tam jest broszka Sapphire Jubilee, jeden z elementów zgłoszonych jako zaginiony z kolekcji królowej. Ostrożnie podniosła przedmiot w rękawiczkach, jakby trzymała coś, co mogło zmienić losy całej rodziny. W ciągu godziny eksperci potwierdzili autentyczność znaleziska. Broszka była prawdziwa i nie opuszczała sejfu od czasu śmierci królowej. Clement i król Karol stali nad nią w milczeniu. Każdy gest był zbyt ciężki, by go wypowiedzieć. Jedyna osoba, która mogła mieć dostęp do tego przedmiotu, stawała się oczywista. Wezwij królową Camillę, powiedział Clement spokojnie, lecz stanowczo. Karol skinął głową. Dwudziesta minutę później Camilla weszła do prywatnej komnaty, ubrana w ciemnozielony płaszcz i perły. Jej wejście było pełne elegancji, lecz napięcie w jej spojrzeniu zdradzało, że zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji.
Edward added, we must tread carefully. If we accuse
Karolu, powiedziała lekko, próbując zachować spokój, o co tutaj chodzi?
one of our own and it leaks, it will ignite another fire.
Król nie odpowiedział słowami. Jego gest skierował uwagę na broszkę leżącą na aksamitnej tacy.
Asking me to interrogate the royal treasurer? Publicly? Charles nodded. It was clear that he had made a decision.
Znaleziono pokoju Elizy, powiedział Clement.
We allow the treasurer.
Jego głos był spokojny, ale każdy akcent podkreślał wagę
No, but I should be interested to hear how he how he got on.
Your or motives?
sytuacji.
Are you suggesting he stole them?
Urządzenie, które nakazało Haltonowi otworzyć sejf, zostało zlokalizowane w tym samym skrzydle, w tym samym pokoju, gdzie znaleźliśmy broszkę.
Edward a storm. The room fell into a tense silence. Finally, Charles
Camille nie drgnęła, patrząc najpierw na przedmiot, a potem na Karola. To absurdalne. Myślicie, że nakazałam komuś ukraść z sejfu waszej matki i ukryć to u mojej wnuczki? Nikt inny nie miał dostępu. Camilo, powiedział Karol powoli, głos pełen powagi, to nie jest błahe oskarżenie. To zdrada. To ustawka. Ktoś chce oczernić moją rodzinę. Camille odwróciła wzrok, jej oczy pełne determinacji i gniewu. To polityczne. Zawsze takie było. Nigdy nie ufaliście mojej linii krwi. Więc powiedz nam, kto mógłby coś takiego zrobić? Kto miał dostęp, środki i motyw?
Dopytywał Karol, a cisza pokoju stawała się niemal namacalna. Camille milczała, a jej milczenie niosło ze sobą ciężar tajemnicy, który zdawał się wypełniać całe skrzydło pałacu.
Edward added, we must tread carefully. If we accuse
Każdy ruch, każdy oddech w tym pomieszczeniu był napięty. Clement obserwował Camillę uważnie. Każdy detal jej mimiki, każdy gest rąk był analizowany.
one of our own and it leaks, it will ignite another fire.
Karol z trudem kontrolował gniew i zaniepokojenie, które kipiało pod powierzchnią jego chłodnej powagi.
Asking me to interrogate the royal treasurer? Publicly? Charles nodded. It was clear that he had made a decision.
Atmosfera była jak gęsta mgła, która spowijała cały pokój,
We allow the treasurer.
No, but I'm interested to hear how he how he got on.
sprawiając, że każdy moment wydawał się ciągnąć w nieskończoność.
Your or motives? Are you suggesting he stole them? Edward a storm.
Eleanor stała cicho w kącie, nieśmiało spoglądając na sytuację, jakby każdy oddech mógł wywołać katastrofę.
The room fell into a tense silence. Finally, Charles
Donna siedziała naprzeciwko, notując w myślach każdą reakcję, każdy niuans. Cała scena przypominała powolną grę w szachy, w której każdy ruch mógł zmienić wynik, a stawka była najwyższa z możliwych: honor i zaufanie całej rodziny królewskiej. Nie zakończyło się to jednak w tym momencie. Atmosfera w prywatnych komnatach pałacu była napięta jak nigdy wcześniej. Każdy oddech, każdy krok służby zdawał się echem niosącym się przez korytarze historycznego budynku, w którym przez wieki ważyły się losy monarchii. Camille, stojąc naprzeciwko Karola, czuła, że nie ma już miejsca na ukrywanie czegokolwiek. Dowody były zbyt precyzyjne, ślady zbyt wyraźne, a każdy szczegół prowadził do niej jak po nitce do kłębka. Jednak nawet w obliczu nieuchronnego oskarżenia nie była gotowa poddać się całkowicie. Prostując plecy, spojrzała wprost na króla Karola. Jej wzrok był spokojny, ale przenikający, a ton głosu pewny i stanowczy.
Edward added, we must tread carefully. If we accuse
Nie ukradłam tego, powiedziała. Każde słowo brzmiało jak wyzwanie. Wzięłam to, co było mi obiecane.
one of our own and it leaks, it will ignite another fire.
Przez moment panowała cisza tak gęsta, że można było usłyszeć nawet najcichszy szelest w komnacie.
Asking me to interrogate the royal treasurer? Publicly? Charles nodded.
Camille kontynuowała, wyjaśniając, że królowa matka, gdy była jeszcze przy życiu,
It was clear that he had made a decision. We allow the treasurer.
No, but I'm interested to hear how he how he got on.
sama jej powiedziała, że ta broszka pewnego dnia będzie jej własnością.
Your or motives? Are you suggesting he stole them? Edward a storm.
Dlaczego więc miała leżeć zamknięta?
The room fell into a tense silence.
Dlaczego czekać? Jeśli Kate i Meghan mogą posiadać część biżuterii Diany, dlaczego ja nie mogę mieć tej jednej?
Finally, Charles
Jej słowa były spokojne, ale niosły sobie ciężar argumentu, który trudno było zignorować. W pokoju nie poruszył się nikt z członków rodziny królewskiej. Cisza była niemal namacalna, powietrze gęstniało z każdą sekundą. Karol, mimo zmęczonych oczu, które były jednocześnie bystre i ostre, badał jej twarz w poszukiwaniu prawdy. Jednak zamiast skruchy znalazł coś innego, wyraźną próbę usprawiedliwienia swoich działań, chłodne kalkulacje i brak żalu.
Król, powoli, niemal rytualnie, wezwał najważniejszych członków królewskiej służby i najwyższych rangą urzędników pałacu. To, co miało nastąpić, miało wstrząsnąć monarchią jak nigdy wcześniej w ciągu ostatnich dziesięcioleci. Każde słowo, każdy gest Karola był przemyślany, a jego decyzja ważyła niczym wyrok historii. Camilla została pozbawiona wszystkich obowiązków ceremonialnych, utracone zostały jej tytuły oraz jakiekolwiek przyszłe prawa do majątku królewskiego, zarówno dla niej samej, jak i dla jej rodziny. Ta monarchia, powiedział Karol, jego głos był spokojny, ale twardy jak stal, została zbudowana na służbie i zaufaniu. Jeśli to stracimy, stracimy wszystko. Tego samego wieczoru wiadomość obiegła cały kraj. Telewizory w każdym domu w Wielkiej Brytanii zapalały się nagłówkami, które rozbrzmiewały jak grom. Królowa Camilla pozbawiona praw królewskich w związku ze skandalem z zaginięciem biżuterii. Pałac potwierdza. Król Karol podejmuje bezprecedensowy krok wobec swojej małżonki. Media społecznościowe eksplodowały od komentarzy. Jedni byli szokowani, inni odetchnęli z ulgą. W kuluarach debatowano gorąco, czy rzeczywiście doszło do kradzieży, czy też królowa matka rzeczywiście obiecała tę biżuterię Kamili. Jednak reakcja opinii publicznej była jednoznaczna. Sprawiedliwość została wymierzona, a koronowana rodzina musiała zmierzyć się z konsekwencjami tej dramatycznej decyzji.